Cztery minuty po dwudziestej pierwszej. Patrycja Michońska, jeszcze raz witam bardzo serdecznie. Rozpoczynamy drugą godzinę programu Ludzkim Głosem. Ludzkim Głosem między innymi o Wielkim Poście będziemy rozmawiać. A moim gościem jest Robert Tekieli, mąż, ojciec, poeta, publicysta, dziennikarz, wydawca, producent telewizyjny i radiowy, komentator Polskiego Radia, autor książek, w tym tej najnowszej, o której dzisiaj też będziemy mówić, Miłość zraniona. Dobry wieczór, witam bardzo serdecznie.
Witam bardzo serdecznie. Widzą Państwo, ile trzeba się narobić, żeby rodzinę utrzymać.
Dużo trzeba robić, szczególnie jak się jest dziennikarzem. To tutaj rzeczywiście sporo, sporo pracy.
siedemnaście lat poza zawodem byłem, taki kraj.
Ym, czym dla ciebie jest Wielki Post? Czy to jest, rzeczywiście masz takie doświadczenie, wiele osób mówi, że to jest taki najczęściej trudny okres w roku, że człowiek wierzący czuje, że to jest Wielki Post, ma zupełnie inne doświadczenia, czasem trudniejsze niż przez inne okresy w roku.
To prawda, o ile traktujemy mm, Chrystusa niepowierzchownie. Jeśli, bo jaka jest idea postu? Idea postu polega na tym, że my ograniczamy ciało i dzięki temu, że Jezus ponownie otworzył drzwi do raju, tak, tym, tym jak mu rozdarto serce, tak, tam, tam nastąpiło znowu otwarcie tej bramy, bramy rany, to tytuł tomu mojej poezji. I jeśli my w pełni świadomie, a przynajmniej porywem serca chcemy odmówić sobie czegoś, odmówić ciału przyjemności, to to dzięki właśnie tej bramie zamienia się na przykład na wolność narkomana, na to, że w naszym małżeństwie się poprawia. To jest nieprawdopodobna tajemnica, gdzie wysiłek duchowy zamienia się w rzeczy realne. Wielki Post można przeżyć, oczywiście metaforycznie, na przykład na pielgrzymce. I znam takie świadectwa młodych dziewczyn, które szły do Częstochowy, krew, pot, łzy, pęcherze i wracały i ojciec przestawał pić. I to jest właśnie ta przemiana, że ona z intencją w sercu, tak, żeby mogła wreszcie kochać tego ojca i żeby on ją wreszcie mógł kochać tak, jak, jak zawsze marzyła o tym. I to się dzieje. I Wielki Post jest takim czasem w związku z tym, jeśli są takie dary, no to rzeczywistość pyta, czy tego naprawdę chcesz i są trudności.
Ale Wielki Post często kojarzy nam się z, skoro mówimy o ograniczaniu ciała, właśnie z ograniczeniem jedzenia słodyczy, z mniejszą ilością kawy, może mniejsze przyjemności, jeśli chodzi o jakieś wychodzenie do restauracji, do baru, do pubu. To z tym nam się kojarzy, tak? I czy to jest rzeczywiście takie wielkie mm, mm, poświęcenie?
Pan Bóg jest bardzo prosty. Jemu wystarczy intencja i czasami jakiś drobiazg, ale w taki prawdziwie serdeczny sposób ofiarowany za kogoś jest o wiele bardziej wartościowy i, i dokonuje większego cudu to odmówienie sobie najdrobniejszej rzeczy niż spełniane dla własnej chwały siedem razy w tygodniu poszczę.
Mhm.
Tak? Ale robię to sam dla siebie tak naprawdę i nie ma w tym miłości. Więc, więc Panu Bogu wystarczą drobne rzeczy i Pan Bóg jest taki właśnie. Tak? On nie potrzebuje wielkich teologii, on potrzebuje gestów miłości i, i Wielki Post jest właśnie takim czasem, kiedy odmawiając sobie, możemy komuś dać, skoro go kochamy, skoro pragniemy dla niego szczęścia, to możemy mu dać coś takiego drobnego. Drodzy Państwo, ile osób odmówi sobie ulubionego serialu w Wielkim Poście? To jest strasznie trudne wbrew pozorom.
A dobre pytanie.
Ile osób, ile osób odmówi sobie codziennej kawy? Dzisiaj miałem taką rozmowę na, na Messengerze, gdzie, gdzie kobieta mówi, że już schudła, że już nie ten. No ja mówię, no a co? Co ci sprawia przyjemność? Kawa. I, ale że ją głowa boli. Ja mówię, no cztery dni wytrzymasz, minie uzależnienie fizyczne od używki, jaką jest kawa, a potem już będzie tylko lepiej, tak?
Lepiej.
Więc, więc tego typu rzeczy, tego typu wyrzeczenia są bardzo ważne i ponieważ człowiek jest całością, to kiełznanie ciała powoduje, że serce się rozszerza i jest łatwiej. Tak jak pan Artur mówił, kiedy tu wchodziłem do, do, do radia, że, że tak wracał ze spaceru i tak chodził wokół kościoła, czasami wszedł do tego kościoła i tak był zawsze tradycyjnie wierzący i teraz ma takie poczucie, że Pan Bóg zmienił jego życie i jest pełne pokoju. No, Jezus jest księciem pokoju i po to jest Wielki Post, żebyśmy się do Niego bardziej zbliżyli.
Mhm. A to może spójrzmy na to z drugiej strony, bo wielu duszpasterzy mówi, że Wielki Post wcale nie musi być związany z odmawianiem sobie czegoś. Wspomniałeś o tej miłości, którą mamy, O okazywaniu miłości komuś bliskiemu albo niekoniecznie bliźniemu po prostu. Ale może sobie też powinniśmy tę miłość okazać, zadbać o siebie, nawet się wyspać, tak? Podobno wiele rekolekcji, na przykład rekolekcji ignacjańskich, zaczyna się od tego, że człowiek się wysypia, bo wtedy inaczej myśli, inaczej funkcjonuje, daje sobie coś, coś więcej.
Albo sobie odbiera, no bo jeśli ktoś jest pracoholikiem, no to zaprzestanie pracy jest potwornym wysiłkiem. Dla pracoholika, dla którego praca jest ucieczką od myślenia, tak samo jak słuchawki na uszach są ucieczką od ciszy, bo w ciszy człowiek siebie słyszy. A jak człowiek siebie słyszy, to już jest niedobrze, bo czasami po prostu słyszy, że musi coś w swoim życiu zmienić, a on tego nie chce, no bo jest tak przyjemnie, tak? Mimo że tak naprawdę jest coraz gorzej, coraz gorzej. Ja mówię o swoim doświadczeniu, więc, więc jest pierwsze, najważniejsze przykazanie brzmi: będziesz kochał Boga swego i bliźniego swego jak siebie samego. Czyli mamy tutaj trzy podmioty. Jest Bóg, który wymaga miłości największej, ponieważ jest czystą miłością i uległość wobec Boga niczego nam nie zabiera, a tylko nam dodaje. Jezus tego doświadczył w Ogrójcu, w ogrodzie Getsemani, gdzie jego wewnętrzny człowiek, jego ciało, jego człowieczeństwo nie chciało tego cierpienia, ale powiedział: Ojcze, zrobię tak, jaka jest Twoja wola. I w ten sposób dokonało się coś naj, największego, co mogło się dokonać, to znaczy my niezależnie od tego, że czasami upadamy i grzeszymy, zawsze jeśli wstaniemy, mamy szansę się zbawić, to znaczy być absolutnie szczęśliwymi ludźmi. I, i to właśnie, to właśnie doświadczenie powoduje tej miłości Bożej, powoduje, że my możemy kochać bliźniego i bliskiego i siebie samego, bo jeśli my siebie samego nie kochamy, to nie jesteśmy w stanie pokochać Boga. W rodzinach, w których dzieci nie mają doświadczenia ojca, jest wielki problem z wiarą, dlatego że, dlatego że zaburzony obraz Boga jest, tak? Więc, więc z takich rodzin, gdzie nieobecny jest ojciec, choćby duchem, bo ciałem może być, albo jest nadopiekuńcza matka, z takich rodzin wychodzą dzieci, które są tak mało przekonane o własnej wartości, że one nie są w stanie siebie kochać po prostu w taki sposób, że stawiać siebie na równi z innymi, bo po to, żeby komuś służyć, najpierw trzeba czuć, że jest się wartym, godnym, tak? No i to wszystko załatwia miłość do, do Pana Boga, bo Pan Bóg, jeśli jest przyjmowany sercem, to przemienia człowieka i osoby z takich rodzin, osoby z deficytem ojcostwa, z deficytem wzorców, z deficytem miłości niemanipulacyjnej, nie małpiej miłości, bo kobiety czasami małpią miłością kochają swoje dzieci, to nawet z takim doświadczeniem ludzie po jakimś czasie, oddając się Panu Bogu, mogą być szczęśliwi i są szczęśliwi.
A y, czy to oznacza, że zajęcie się sobą, y, rezygnacja z tego serialu, ale na rzecz y, spaceru, y, przeczytania książki, zajęcia się y, swoim dobrem, swoją, można powiedzieć, nawet przyjemnością. Czy to może być dobry owoc Wielkiego Postu? Czy to nie jest właśnie o krok za daleko? Czy to nie jest ten egoizm, z którym mamy walczyć?
Pan Bóg ma z każdym człowiekiem swoją historię. I to, co mówisz, można opowiedzieć w sposób zły i dobry. To znaczy można to, co teraz mówisz, przeżyć w taki sposób, że to człowieka buduje, ponieważ ten człowiek zapomina o sobie nie w tym dobrym sensie, kiedy, kiedy ja służę i zapominam o sobie, tylko w takim złym sensie, że ja po prostu się nie liczę, jestem nikim i dlatego nie mam dóbr, nie mam pozycji w rodzinie, nie, nie szanują mnie, tak, bo ja siebie stawiam w roli ofiary. Panu Bogu to, to się nie podoba, Pan Bóg tego nie chce. I dla takiej osoby właśnie, nie wiem, w rodzinach alkoholików dzieci, które przyjmują pewne role, tak, są takie, które pajacują, są takie, które biorą odpowiedzialność za rodzinę, bo ojciec jest alkoholikiem, czy matka jest alkoholiczką, tak, i dziecko czternasto-dwunastoletnie nagle staje się w cudzysłowie ojcem czy matką, tak, i opiekuje się młodszym rodzeństwem. I teraz taki człowiek, który zajmie się sobą wreszcie, to jest dokładnie to, co, o co Panu Bogu chodzi. I post od zniewolenia wobec innych osób może być prawdziwym postem. A jednocześnie ktoś może wykorzystać twoje słowa i po prostu dogadać swojej, nie wiem, czy na tej antenie mogę powiedzieć, dupie. Tak? Mogę chyba. Powiedziałem.
To jest dowód tego, że jesteśmy w studiu na żywo teraz właśnie. <laughs>
<laughs> Czyli nie wolno mi było powiedzieć, drodzy Państwo. No nie, no chodzi mi o to, że jak, nie wiem, ktoś sobie dogadza, to mu rośnie. Yy, no, na dole, a nie, a nie w głowie.
To jeszcze teraz a propos tych zmian w podejściu do życia, bo to jest w ogóle zmiana całego życia. To może sprawić wielką rewolucję.
No tak, każde potraktowanie wszechmocnej miłości poważnie, czyli Boga, bo Bóg jest i wszechmocny, i jest absolutną miłością, każde potraktowanie poważne Pana Boga sprawia, że człowiek się przemienia.
I jeśli ktoś jest w pętli grzechu, jeśli ktoś powtarza cały czas te same, to się nazywa taniec w niektórych nurtach psychologicznych. Mówi się o rzeczach, które się powtarzają, nie wiem, spotyka się mąż z żoną, mąż unosi brwi i żona już mówi, no, już wiadomo, o co chodzi, tak, już wszystko zostało powiedziane i już jest furia, tak, więc, więc, więc do tego, do tych pętli nie trzeba wiele i, i to czasami może się powtarzać dziesiątki lat, a post może to przerwać.
Tak, tak, tak.
Post może sprawić, że ja robię krok do tyłu i to Pan Bóg robi, to Pan Bóg, człowiek ze zdziwieniem nagle stwierdza, że stać go na coś, na co go nigdy nie było stać. I w pewnym momencie człowiek nawet widzi już, tak jakby stał obok, tak, że, że kłóci się na przykład, kłóci się, kłóci się, kłóci się, kłóci się i, i to widzi, że to jest bez sensu, tak? Stoi z boku, patrzy, ale nie jest w stanie tego przerwać. I post to jest właśnie narzędzie, które pozwala powiedzieć, przepraszam, tak? Może nie od razu, może następnego dnia, lepiej wieczorem, tak? Ale czasami być może po dziesięciu minutach.
Trzeba się z tym przespać. Może, ale to znaczy jedno słowo określa to, o czym rozmawiamy. Oczyszczenie.
Tak, to jest post.
Oczyszczenie. Za chwilę wracamy do rozmowy. Robert Tekieli i Wielki Post w Radio Plus. Czy kiedyś do Wielkiego Postu podchodziliśmy poważniej niż dzisiaj?
Nie mam zielonego pojęcia. Moje doświadczenie bycia chrześcijaninem to zaledwie, i tutaj muszę obliczyć, ile ma mój syn i dodać rok, dwadzieścia osiem lat. Yy, I nie rozglądałem się. Dla mnie Wielki Post to jest, yy, to jest czas yy, między mną a Panem Bogiem. Yy, I czasami to pomaga w relacjach w rodzinie. Tak, jeśli, jeśli przeżywam Wielki Post naprawdę, tak miałem może w ciągu tych dwudziestu ośmiu lat, może trzy, może cztery razy, także, że to było wręcz widoczne. Yy, więc ja nie mam żadnego, żadnego porównania. Yy, na, natomiast to jest w ogóle nieprawdopodobna tajemnica. Jeśli człowiek potrafi przeżywać rok liturgiczny w takim rytmie, w jakim on jest prowadzony, to Wielki Post jest czymś no, zupełnie nieprawdopodobnym, dlatego że ja w tej chwili modlę się, zastanawiam, czy nie zrobić sobie dwutygodniowego przed samą Wielką Sobotą i Wielką Niedzielą takiego postu, jakiegoś bardzo radykalnego, mówię o jedzeniu, tak?
Mhm.
Dla, dlatego, że dlatego, że
Dwutygodniowego?
tak, ja robiłem sześciotygodniowy post Daniela, więc siedem czy osiem razy, więc to nie jest żaden, żaden problem. Natomiast, natomiast chodzi o to, że, że takie właśnie czuję w sercu, że nie sześć tygodni, a, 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 a dwa. Że, że ja traktuję jako człowiek taki zadaniowy, jako człowiek taki mechanicystyczny, tak, że, że a mówię, no to sześć tygodni po prostu tutaj kołek w zęby i, i ten, a właśnie i dla mnie postem jest nie pościć. Tak, bo mnie przychodzi bardzo łatwo post.
A to zazdroszczę.
No nie ma właśnie czego zazdrościć, dlatego że wtedy staje się to... Y,
A wtedy nie jest to wyrzeczeniem, bo jest za proste, za łatwe.
tak, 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 tak.
Mhm.
I, i no to są bardzo trudne sprawy. Y, y, natomiast, natomiast y, najprościej tę przemianę właśnie widać, no bo Wielki Post to jest tylko jedna z form ascezy. Asceza jest we wszystkich religiach. W chrześcijaństwie to jest bardzo tak precyzyjnie sformułowane i inne formy ascezy, na przykład te, te wyrzeczenia, czyli pielgrzymki, tak? Czy, czy, czy inne formy ograniczania siebie, no to jest po prostu praca nad ciałem, żeby duch wzrastał. Tak? Czyli to jest, poszczenie to jest ćwiczenie mięśni duszy. Tak? I to się odbywa w inny sposób niż, niż ćwiczenia, ćwiczenia fizyczne, ale jedno jest wspólne, to jest wysiłek. Tak? Ale jest coś takiego, już psychologia to odkryła, chociaż święty Ignacy odkrył to pięćset lat wcześniej i zresztą cała dzisiejsza psychologia to są przypisy w jednej z jego książek. Tam jest więcej wlanej wiedzy na temat natury ludzkiej niż w całej psychologii, we wszystkich tych terapeutycznych nurtach. I Ignacy mówił tam w taki sposób no jeszcze prostszy niż, niż można sobie dzisiaj w książkach wyczytać o tej roli narzucania sobie dyscypliny. Ty mówiłaś o spaniu, rekolekcje ignacjańskie. Na czym, jak reaguje człowiek uzależniony na, na, na ten dyskomfort, jaki czuje? Bardzo często, jeśli nie chce pić, nie chce ćpać, nie chce y, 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 seksu, który jest kompulsywny, tak? Jakieś ser, seryjna monogamia, zakochiwanie się co trzy tygodnie, tak? No, różni ludzie różnie to robią, tak? Ale chodzi o to po prostu, że y, Jest hormony i neurotransmitery i w ten sposób człowiek się ogłupia. Nie, nie musi się ogłupiać, ogłupiać chemią, tak?
Mhm.
I teraz jeśli człowiek ucieka w, na takie sposoby, no to na przykład może uciekać w sen, tak? Albo w efekcie może czuć bezsenność, tak? I, i być w stanie bezsenności. Teraz to, co pierwszą rzeczą, jaką się robi, regulując takie sprawy, no to chodzi o to, żeby wstawać mniej zmęczonym niż wtedy, kiedy się człowiek kładzie. A w chwili, w której człowiek ma dysfunkcję w sobie, kładzie, budzi się bardziej zmęczony. I to jest stan, który idzie do depresji. I to chyba, tego chyba doświadcza coraz